Mam przyjemność gościć dzisiaj panią doktor Irenę Dawidiuk. Dzień dobry. Pani doktor jest absolwentką nauk medycznych we Wrocławiu, lekarzem specjalistą chorób wewnętrznych, doktorem nauk medycznych. Temat doktoratu to jest wpływ kwercytyny na przebieg doświadczalny astmy oskrzelowej u świnek morskich. Proszę mnie poprawiać, ewentualnie uzupełniać moją wypowiedź. Jest Pani też dietetykiem, absolwentką podyplomowych studiów poradnictwa dietetycznego na SGGW w Warszawie oraz prowadzi Pani już od 15 lat Centrum Dietetyki Klinicznej Futura we Wrocławiu.
Tak jest, wszystko się zgadza.
Cieszę się.
I głównie pracuję przede wszystkim jako dietetyk. To jest mój, tak, absolutnie i taki jest mój główny kierunek działalności.
W tym momencie jako dietetyk. Mhm. To się świetnie składa, ponieważ nasza tematyka dzisiaj koncentruje się w znacznej mierze wokół jedzenia. Zresztą mamy piękną dekorację, która posłuży później naszemu kamerzyście do tego, żeby się posilił. Ale to już może nie będę rozwijał wątku. I moje pytanie teraz jest takie, może tutaj dla naszych pacjentów, którzy chorują na chorobę Hashimoto, czy odpowiednia dieta dopasowana do danej osoby może być podstawą leczenia choroby Hashimoto?
Absolutnie tak. Po latach pracy z tym tematem mogę powiedzieć, że bez diety każda inna metoda działania nie jest tak skuteczna. Po prostu. Dlatego, że źle odżywiony organizm to jest organizm, który jest bardziej podatny na różnego rodzaju schorzenia, nie tylko dla pacjentów z Hashimoto, dotyczy to wszystkich pacjentów.
Czyli możemy to odnieść generalnie do wszystkich stanów chorobowych.
Tak.
Mhm. Jeżeli mielibyśmy przedstawić w kilku takich podstawowych krokach dopasowanie tej diety, to co należałoby zrobić i w jakiej kolejności?
To jest przede wszystkim, jak ktoś jeszcze nie ma żadnych badań zrobionych, poza tym, że jest to osoba, która już wie, że ma chorobę Hashimoto.
Powiedzmy, że...
Najczęściej pacjenci sami sobie tą diagnozę stawiają, tak jak wygląda to, pacjentów już do mnie trafiają. I zaczyna się od razu kwestia wprowadzenia leków, które są najbardziej skuteczne. Te początki nie są zawsze łatwe. No i ktoś podpowiada, że może byś też zmienił dietę.
I to, co jest jakby podstawowa rzecz, to jest źródło i sposób przygotowywania posiłków. To jest najważniejsza rzecz, a potem ustalamy listę tego, co jest dla nas najlepsze. Im mniej zanieczyszczona żywność jest, tym dla nas jest lepiej. Wiadomo, że to jest choroba cywilizacyjna, gdzie nasz układ odpornościowy stracił rozeznanie, co jest dla nas dobre, co jest dla nas niedobre i jest w sytuacji chaosu. Na tym polega w ogóle istota tej choroby i jej pokrewnych. Zresztą często bardzo towarzyszy to innym chorobom. One współistnieją.
Mhm.
Albo one wyprzedzały rozpoznanie choroby Hashimoto, albo jest to, dołączają potem.
Rozumiem. Mhm. Czy właśnie tutaj w jaki sposób niedobory pokarmowe mogą wpływać? Tutaj Pani troszeczkę wspomniała już o tym, że niedobory pokarmowe mogą wyprzedzać wystąpienie już faktycznie choroby Hashimoto. Czy wniosek z tego, że właśnie te niedobory wpływają na chorobę Hashimoto i też inne choroby, przyczyniają się do tego?
No tu jest na przykład problem jodu.
Problem jodu. O, bardzo, bardzo ciekawa tematyka.
No bo to jest podstawa, bo to jest jakby jednym pomaga, drugim szkodzi. My mamy w tej chwili możliwości badania, bo to będzie też jako, jakie badania należy zrobić, prawda?
Mhm. Dokładnie. Przejdziemy później właśnie.
Tak. I cała gospodarka jodem, czy nasze ciało go potrzebuje, czy nie potrzebuje. Czy jest szkodliwe, czy nie jest szkodliwe dla osób, ponieważ są etapy chorób tarczycy i czasem z nadczynności przechodzimy w niedoczynność i podłoże może być różne. Może być na przykład choroba Graves-Basedowa, która nie jest tym samym, co choroba Hashimoto. To jest raz. Drugie, jak ktoś jest po prostu, to dotyczy zwłaszcza kobiet, niedobory żelaza czynią nas słabymi po prostu. Niedobory witaminy D3 to nie tylko zaburzona odporność, ale też duże zaburzenie gospodarki hormonalnej generalnie, bo to nie tylko dotyczy tarczycy, ale to dotyczy również hormonów żeńskich, na przykład to jest kwestia płodności, bezpłodności, bo to też są zjawiska, które się ze sobą łączą. To są niedobory białek, albo za dużo mamy cukrów w naszej diecie i mamy przerost flory patologicznej. Tą florą patologiczną najczęściej jest grzyb Candida i on dopiero powoduje duże zamieszanie, bo jest takim zjawiskiem, które powinno być w naszym przewodzie pokarmowym, ale tylko w odcinku dolnym, żeby pomóc nam wytwarzać własne witaminy B, ale jeżeli się przemieszcza w inne obszary, na przykład w jelito cienkie albo mamy w zatokach, no to jest sytuacja nienormalna i zaczyna nam szkodzić. Metabolity Candida albicans działają też tak jak prohormony. I zresztą na przykład takie zjawisko, które my widzimy, to jest często zmiana owłosienia. Kobieta wygląda tak, jakby miała dużo testosteronu. My sprawdzamy, poziom testosteronu jest prawidłowy, a okazuje się, że to jest wynik efektu działania przerostu flory właśnie Candidą.
Czy może być też taka sytuacja, że właśnie przerost flory bakteryjnej typu Candida prowadzi do tego, że po prostu łakniemy innych pokarmów?
Tak, oczywiście, no to jest grzyb w tej nomenklaturze. To jest tak taka ogromna potrzeba, łaknienie, głód na to, żeby jeść słodkie rzeczy, że to doprowadza do katastrofy też, jeżeli chodzi o wygląd pacjenta, ale nie tylko. Zmniejsza naszą odporność. Po drugie, jeżeli mamy kandidę w innym obszarze, to powstaje fermentacja. I ta fermentacja daje na przykład brzydki zapach ciała, brzydki zapach oddechu. My produkujemy alkohol własny i przychodzą na przykład pacjenci i mówią, że oni są na przykład na diecie, bo przesadzili z alkoholem wcześniej i są w tej chwili tak zwanymi suchymi alkoholikami, ale jedzą bardzo dużo słodkich rzeczy. Naprawdę produkują w sobie alkohol. To wystarczy zjeść jabłko, jak się dmucha w balonik, jak jest sprawdzanym się, czy się jest pod wpływem alkoholu, to dodatni jest wynik tego. Także to, tylko trzeba potem pojechać do szpitala i do laboratorium udowodnić, że się nie ma alkoholu.
Że się nie piło alkoholu rzeczywiście.
Tak. Mhm. I to jest problem z dziećmi na przykład, bo one mają uszkodzenie wątroby na tym tle, za dużo mają słodyczy, mają nieprawidłową florę po iluś tam antybiotykach i wtedy one mają, to się nazywa niealkoholowe stłuszczenie wątroby.
Bardzo ciekawe. Pani doktor, czy poleca Pani jakiś swój sprawdzony protokół, który prowadzi do redukcji symptomów choroby Hashimoto?
Znaczy mój protokół potem tworzymy razem z pacjentem, ponieważ nie ma tak, że jest jedna dieta dla wszystkich uniwersalna, ale dobrym sposobem jest dostępny w internecie protokół immunologiczny. Niektórzy go nazywają autoimmunologicznym protokołem. Sądzę, że on się na początku sprawdza, ale bardzo szybko staram się pacjenta przekonać, żeby na przykład testy pokarmowe mógł zrobić. Do tych takich, poza tym, że sprawdzamy stan odżywienia pacjenta, to nawet zwykła morfologia jest już daje nam dużo informacji. Natomiast, że tak powiem, rzeczą kluczową jest, jaka jest kwestia doboru badania, o czym będziemy zresztą mówili później. Czyli na początek to tak może być. Źródło, godziny, odpowiedni styl życia, ilość, prawda, posiłków i sposób przetwarzania. I to na początku, na pierwszej wizycie zawsze pacjentom przekazuję, ponieważ to samo pożywienie inaczej przetworzone może mieć albo straty, albo zyski.
Jaki jest stosunek, czy jak wygląda porównanie na przykład protokołu autoimmunologicznego, o którym Pani wspomniała, a nowej piramidy żywieniowej Instytutu Żywności i Żywienia?
Więc w ogóle ten protokół, znaczy ta piramida to jest duży postęp generalnie.
Tak, bo ona się została zmodyfikowana całkiem niedawno.
Tak. Pierwsza rzecz, która jest tam na dole, to jest napisany ruch, ale tam w zasadzie ja bym to zaznaczyła jako zmianę stylu życia. Bo to jest jakby zupełnie inna sprawa. Już sama myśl o tej, że można zmienić coś, to jest ogromny krok do przodu. Natomiast ta taka baza, która warzywa, owoce w zależności od sytuacji, jeżeli mamy na przykład duży przerost kandidą, to może niekoniecznie i to może być ryzykowna sprawa. Jest też kwestia zbóż, jakie będziemy używali, czy zboża glutenowe, czy nie, czy bezglutenowe. I zawsze musimy sprawdzić pierwszy, czy to jest osoba, która ma tą nietolerancję albo ma wręcz celiakię.
Zresztą z celiakią to jest osobna zupełnie sprawa medyczna, gdzie tam już do końca życia musimy zmienić i to radykalnie dietę, bo to jest kwestia, że część tych naszych zaleceń będzie czasowa lub też to będzie do końca życia musiało być ustalone. Produkty mleczne są w tej chwili najbardziej dyskusyjnym produktem. Jak w to się włącza też dyskusja na temat, czy laktoza, czy bez laktozy, czy mleko bez laktozy, czy ser może jest lepszy, czy od kozy, czy od owcy na przykład. Także tutaj to wychodzi w testach i to mamy poparcie. Na początku produkty mleczne wszystkie, nawet najzdrowsze, powinny być odrzucone. Ryby. W tej chwili to też jest dyskusyjna sprawa, ponieważ one mają środowisko wodne, które jest bardzo zanieczyszczone i generalna taka zasada, że ryba, o ile nie jest ktoś na to uczulony, to wtedy nam sam to wyklucza, tą sytuację, bo uczulenia na ryby należą do najcięższych i takie też czasy mogą kończyć śmiertelnie. Natomiast ryba chuda, mała, biała, świeżo złowiona to jest nieprzetwarzana, najlepszy wybór. Przypominam tutaj, jakie szkody poprzez ryby powstały w zespole Zatoki Minamata, gdzie tam był cały cykl zatrucia rtęcią i to, co było na początku nieszkodliwe, stało się dramatycznie szkodliwe, doprowadziło do nieszczęść wielkich w Japonii. Także tak to bym widziała. No i przyprawy oczywiście, przyprawy nigdy w dużych ilościach nie są używane, natomiast są takie przyprawy, które w malutkich ilościach używane, na przykład jak pieprz, mogą bardzo wpłynąć niekorzystnie. To zwłaszcza te osoby, które mają nietolerancję psiankowatych.
Tak, to też jest pytanie właśnie na ten temat. A jeżeli by tutaj przeszlibyśmy dalej, czyli mówiąc o nawodnieniu odpowiednim i też pewnym stylu życia, który traktuje nawodnienie jako picie herbaty i kawy versus na przykład picie wody. Jakie jest Pani stanowisko na ten temat?
Przede wszystkim tak, pytanie, jaka jest temperatura napoju. Osoby, które mają niedoczynność tarczycy, to są osoby, które są wyziębione najczęściej, więc dla nich zimne napoje w ogóle nie są wskazane, a już z kostkami lodu albo woda mineralna, która jest wodą, która ma niską temperaturę, jest ujęć zresztą głębinowych, to nie jest wskazana. Lepsze są napoje ciepłe, typu ciepła woda z cytrynką, troszeczkę imbiru, bo imbir działa rozgrzewająco, więc jest też korzystny w tej sytuacji. W sytuacji, kiedy można dawać owoce, to kompoty na przykład są bardzo korzystne. Mogą być też, ale nie jako na początek dnia, soki, ale wyciskane z warzyw, dobrej jakości, odpowiednio przygotowane. Bo jeżeli ten sok ma nam przynieść jakąś korzyść, jeżeli mówimy o soku z warzyw, to te warzywa wcześniej muszą być macerowane w oleju i wtedy całe bogactwo witamin w tłuszczach rozpuszczalnych może być wykorzystane. Tak. I chcę powiedzieć też, że napojem, bo to jest dyskusja, czym jest woda, czym jest napój. Jeżeli my mamy pochodzenia roślinnego, na przykład wywar warzywny, no to on jest bardziej korzystny dla pacjenta niż czysta zupełnie woda. Zresztą część osób nie jest w stanie przyswoić wody. Wypiją i od razu ją wysiusiają. To jest tak samo, jak nie są w stanie trzymać innych płynów ustrojowych, czyli łatwo się pocą, co chwila biegają do łazienki, mają luźne stolce. To jest ta niezdolność do utrzymywania płynów ważnych życiowo w ciele.
To jest brak energii, bo choroba Hashimoto to też jest choroba braku energii. Z jedną ze skarg jest to, że nie mam siły, jestem ciągle zmęczony. Choćbym spał, to się nie mogę wyspać. Rano wstaję bardziej zmęczony niż się kładę spać.
Kładąc się spać. Co pani sądzi o żywności modyfikowanej genetycznie? Czy to jest rzeczywiście tak duże zagrożenie dla nas?
To przypomina historię mleka, które zaczęto pasteryzować na początku ubiegłego stulecia, kiedy jeszcze nie było innych rzeczy, czyli krowa nie była żywiona kukurydzą zmienioną genetycznie albo dodatkami, które wywołają na przykład chorobę wściekłych krów, czyli zupełnie nieadekwatne do żywienia. Każda zmiana, która odbiega bardzo znacznie od natury, jest zmianą, która w kolejnym pokoleniu albo w tym pierwszym pokoleniu już będzie przynosiła efekty. I my mamy takie efekty tutaj pod postacią bezpłodności, która się stała, to jest ewidentnie związane ze zmianą sposobu żywienia, przetwarzania jej. I żywność genetyczna, ona jest naturalnym zjawiskiem, ale jeżeli dokonuje to natura poprzez ileś lat, dziesiątki lat, to jest dopasowywanie się do zmiany środowiska, które następuje zmiana temperatury, kwestia nawodnienia i tak dalej. Ale jeżeli człowiek naraz interweniuje w wielu produktach spożywczych, to jest za duża dawka. I skutki są w ogóle nie do przewidzenia.
Czyli my mamy możliwości modyfikacji czy dostosowania się, ale po prostu też umiarkowane. To musiało być.
No tak, na przykład jeżeli pan postawi w tej chwili na stołach, jak są jakieś uroczystości rodzinne, śluby, komunie czy też chrzciny, jak pan postawi owoce jako dekorację, to tam żadna mucha do innych rzeczy nie przyleci. No to już jest takie ostrzeżenie. A normalnie to przecież by muchy owocówki i inne muchy by tam się zjawiły, bo by się pożywiły przy jakimś kawałku mięsa. To jest nie trzeba nic odstraszać, wystarczy postawić owoce. I to jest przerażające.
Czy głodówki mogą być wskazane dla osób chorych na Hashimoto? Czy mogą być pomocne, czy wręcz są dużym zagrożeniem?
To zależy od stanu wyjściowego pacjenta. Jeżeli mamy osobę, która ma anemię, która ma niedowagę, to głodówka jest bardzo wyziębiona, to głodówka, bo głodówka często idzie z wyziębieniem i jeszcze jak ktoś w zimie chce to zrobić, to może nie jest to właściwy sposób. Natomiast jest to rodzaj diety drastycznej, eliminacyjnej. Nie powinniśmy robić tego za długo. Czasem, to zresztą w niektórych przepisach religijnych, dotyczy to wszystkich kultur zresztą, jest taki, że jeden dzień w tygodniu jest dniem, gdzie nie przejadamy się i to już jest bardzo duża zmiana.
Czyli wystarczy w jeden dzień nawet ograniczyć te posiłki.
W tygodniu bardzo znacznie ograniczyć, prawda? I to było między innymi w tej idei, żeby nie przejadać się mięsem. Że robiono ten dzień rybny jako piątek, bo były osoby, które stać było na mięso codziennie, to w dużych ilościach.
Takie to dosyć kontrowersyjne są warzywa psiankowate, na przykład pomidor, ziemniak, bardzo często używane akurat w naszej kulturze. No i z drugiej strony warzywa strączkowe, fasola, groch, soczewica, one są bardzo W niektórych kręgach uważana za bardzo zdrowa, ale jak to się ma w kontekście choroby Hashimoto i tego, że w zasadzie protokół autoimmunologiczny wyklucza te grupy pokarmowe?
To jest tak, to są związki, zwłaszcza jeżeli chodzi o psiankowate, które działają bardzo silnie. I tutaj jest kwestia zrobienia badań rzetelnych. Jeżeli my mamy w rodzinie schorzenia, które dotyczą stawów, albo sam pacjent ma już zmiany stawowe, to jest to taki trop, że być może te rośliny nie są dla nas potrzebne. Rośliny, napoje, przyprawy, bo to jest bardzo szeroka gama, prawda? Jak porównamy ziemniak, paprykę, pomidor, one są niepodobne do siebie zupełnie, prawda? Bo jabłka może mieć różne odmiany, ale generalnie wyglądają podobnie, a tych kompletnie. Także są te malutkie, ulubione owocki w tej chwili, prawda? Tego i to też tak samo jak pieprz. To są związki, które działają jako reakcje na nasze śluzówki, surowicówki, powodując zmiany zapalne. One działają bardzo prozapalne, blokują niektóre nasze enzymy, które mają funkcję odtruwającą i wtedy absolutnie to należy wykluczyć, prawda? Ponieważ na przykład jeżeli dużo dzieci w tej chwili ma Hashimoto i one nie chcą nic jeść, bo to jest jeden też z objawów, że niejadek, chudy, wynędzniały i je tylko pomidory, to my wtedy używamy tego pomidora jako nośnika smakowego, do którego zaczynamy dodawać marchewkę, pietruszkę, żeby to dziecko w ogóle jadło, żeby cokolwiek zjadło. I wykluczamy u takich dzieci produkty mleczne, ponieważ one między innymi powodują to, że dzieci nie chcą jeść. Te niejadki najczęściej po wykluczeniu mlecznych rzeczy, wtedy nie mają biegunek, wtedy nie mają wzdęć, bólów albo zapaść koszmary, z którym nie wiadomo co zrobić.
A czy to jest tak, że w tej grupie psiankowatych niektóre są bardziej niebezpieczne, a inne mniej? Na przykład ziemniak w porównaniu do pomidora?
To zależy od stopnia wrażliwości na solaninę, bo my mamy nadwrażliwość na cały produkt albo na jego skład. To jest tak samo jak kawa i kofeina, bo mamy kofeinę na przykład w innych też produktach, jak na przykład herbata i czasem niektóre odmiany herbaty zawierają więcej kofeiny niż w kawie ją znajdujemy. To zależy od tej wrażliwości. Ja myślę, że rzeczą bardzo korzystną jest wykluczenie tego na początku, natomiast nie każdy wytrzymuje takie restrykcje. I nie ma w tej chwili takich dużej ilości ludzi, które są twórcze w stwarzaniu bardzo ograniczonej liczby produktów do właściwego posiłku i oczekują od nas, od dietetyków, żeby przygotować gotowe dania, które muszą być zrównoważone w zależności od potrzeb danej osoby. To nie jest łatwe. Na szczęście mamy suplementy żywności, w których też musimy sprawdzić, czy tam jest laktoza, co jest w polewie, jakie jest wypełnienie, jaka skrobia, czy to jest skrobia kukurydziana, czy ryżowa, czy ziemniaczana. Jeżeli jak na przykład ktoś jest uczulony na ziemniaki, no to nie da rady wtedy tego zastosować.
Także w tej chwili praca dietetyka jest naprawdę taka praca jak w laboratorium chemicznym. Musi to wszystko rozważyć. To jest duża wiedza.
Tak, tak mi się wydaje. A tutaj jakbyśmy troszkę dokładniej powiedzieli o tych roślinach strączkowych. Czy to jest...
Tutaj jest wiele aspektów. Raz, że rośliny strączkowe jest źródłem białka, są źródłem białka i w połączeniu ze zbożami, tak jak na przykład na Kubie, ryż z fasolką, to jest białko roślinne, które jest bardzo cennym białkiem i dobrze przyswajalnym. Ale jeżeli ktoś ma już nawet kwestie trawienne, bo tutaj jest dość istotne, wzdęcia, gazy, odbija mu się, wręcz nie lubi tych potraw, to nie będziemy forsować, żeby to jadł. I to jest też ciekawe, że na przykład nie mogą nie jeść fasolek i zupełnie jest inne oddziaływanie nasion, a jeżeli to spożywamy w postaci makaronu, także na przykład z fasolki mung. I to jest taki nylonowy makaron, gdzie jak jest strasznie twardy, trudno go w ogóle pokroić, połamać, a ryżowy łatwo. Taka różnica na pierwszy rzut oka. Wrzucamy to do wody, jest mięciuteńkie i to jest na przykład wypełnienie słynnych sajgonek, bardzo częste.
Kolejne pytanie dotyczy odkwaszenia organizmu. Jest to ważny aspekt, który wydaje się też istotny w różnych jednostkach chorobowych. Tutaj jakby mogła Pani tą myśl rozwinąć. Na ile to jest istotne, czy rzeczywiście to jest taki problem, o którym, bo dużo się na ten temat mówi. Często pojawiają się reklamy w telewizji, które jakby idąc na skróty proponują jakiś gotowy produkt, który będzie szybko ma za zadanie odkwasić nasz organizm.
Od czasów Pasteura była dyskusja, co jest ważniejsze, czy bakteria, czy środowisko. Wygrało środowisko, jak do tej pory to powiedziane, że jeżeli mamy prawidłowy, ale bardzo wąski zakres pH, to nasze procesy wszystkie będą zupełnie inaczej wyglądać. To jest ważna rzecz. My możemy też się orientować, że coś z nami jest nie tak, bo mamy kwaśny zapach potu na przykład, albo ktoś rano wstaje, dziecko, inaczej pachnie. My możemy mieć takie nieprawidłowe zapachy, jak taki cuchnący, zapach rybi, zapach kwasu. To jest już sygnał, że nasz układ wyrównujący pH nie działa sprawnie i że musimy to szybko zmienić.
I co wtedy zrobić?
To jest tak, zaczynamy od tego, co jemy, co pijemy. Czasem pijemy za mało, czyli nie mamy tej możliwości. Są też działania higieniczne, także kąpiemy się w solach, stosujemy środki alkalizujące. I czasem jest taki paradoks, że coś, co jest kwaśne, nas alkalizuje, klasycznie to jest sok z cytryny, prawda? Który zawiera jeszcze dodatkowo witaminę C, wpływającą również korzystnie na nasze pH ciała generalnie, bo to jest kwestia w jakich warunkach, tak, woda z cytryną już jest dobrym rozwiązaniem.
Czyli woda z cytryną po prostu.
I jeżeli my coś jemy i potem czujemy, że nam jest kwaśno, to są ciasteczka, prawda, to jest na przykład wino, że jest kwas, mówi, że to jest zajzajer, jak to niektórzy określają, to znaczy, że to żywienie nam na pewno nie służy. Zakwaszamy się też pijąc często kawę i to jak nadużywamy tej kawy.
A czy możemy mieć taką sytuację, kiedy mamy zakwaszony organizm, a pH żołądka jest jest wysokie, czyli czy mamy za mało kwasów żołądkowych.
To znaczy tak, jak mamy bardzo kwaśną, to będzie pH niziutkie, a jak jest alkaliczne, to jest za dużo.
Tak, dokładnie.
Nam jest potrzebna właściwa kwasowość żołądka, niezbędna, bo to jest nasz strażnik, jeżeli chodzi o bakteriologię. To jest takie wejście. Zabijamy to, co się z pożywieniem może dostać niekorzystne. Natomiast jeżeli chodzi o drugą rzecz, to nie jesteśmy strawić mięsa.
No właśnie.
Jeżeli mamy zalkalizowane za bardzo przewód pokarmowy i preparaty, znaczy i leki, które zmniejszają nam tą kwasowość, no nie zawsze są w tym wypadku korzystne, bo nadtrawione, ale niestrawione mięso przechodzi dalej z wszystkimi konsekwencjami.
Pani doktor, wspominaliśmy o równowadze w organizmie i też kwestiach na przykład, kiedy tej równowagi nie ma, kiedy na przykład jest przerost grzybiczny, kandidą. I tutaj z pomocą idą nam na przykład naturalne probiotyki w postaci kiszonek. Jak pani myśli, w jaki sposób, czy rzeczywiście te naturalne kiszonki, które są dosyć popularne w naszej kulturze w Polsce, stanowią dla nas dużą pomoc i czy musimy sięgać po jakieś specjalne, czy te ogólnie dostępne w sklepach są równie dobrze? Bo tutaj chciałem też jakby zapytać, często widzimy na przykład kapustę kwaszoną, kiszoną, czy są to jakieś ważne dla nas różnice, czy każda z tych odmian jest równie wartościowa?
To jest tak, tylko kapusta bio, bo to trzeba, chodzi o to, żeby tam nie było dużo środków ochrony roślin, ukiszona przed końcem listopada jest w stanie wytworzyć między innymi witaminę C. Bo później, jak już te procesy robimy, ta sama procedura, to ta kapusta nie jest w stanie tego nam dać. Czyli to są pozory, że my jemy kiszonki, poprawiamy, bo to był z tej epoki jeszcze wędrówek dalekomorskich, prawda, statki, że ludzie umierali na szkorbut, to znaczy marynarze dokładnie. To już jest nasza przeszłość. Rzadko w tej chwili kapusta kiszona, którą my kupujemy w sklepie, jest kapustą, która nam tą witaminę C dostarczy, jak również prawidłową florę. Czyli tutaj tylko dobre zbiory, natomiast dużo osób, które ma chorobę Hashimoto, to są osoby uczulone w systemie zależnym od IgE, czyli takiego białka, które powstaje w reakcji na alergiczne procesy. I jednym z takich związków chemicznych, które nasze ciało wytwarza w reakcji alergicznej, jest histamina. Kiszone produkty, a zwłaszcza kiszona kapusta, zawiera bardzo dużo histaminy.
Drugim takim produktem powszechnie stosowanym, który ma histaminę, to jest wieprzowina. Naturalnie tam występuje bardzo dużo, a już zwiększa się ta ilość w czasie przerabiania. Histamina też jest wyzwalana przez na przykład wino. W związku z tym to też nie jest produkt.
Czerwone, białe czy niezależnie?
To zależy, ale generalnie zależy. Wino generalnie, prawda?
Wino generalnie.
Pomijam tam, że to też jest proces fermentacyjny, tam też udział grzybów tutaj, prawda, korzystnych jest stosowany. Plus jeszcze mamy siarczany, które też nie są korzystne. Siarczany, siarczyny, bo one się przemieniają w siebie. Dlatego wino po otwarciu należy otworzyć i odparować, żeby jeszcze zrobić takie jeziorko do tego, żeby ta powierzchnia eliminacji była lepsza. Także w kwestii kiszonek osoba generalnie zdrowa, proszę uprzejmie, może być to źródło, ale jeżeli mamy jakieś alergiczne historie i rodzinę taką, że już od kolejnego pokolenia ma astmę, pokrzywki, alergiczne zapalenie oczu, nosa, no to bym tego nie polecała.
Aha. Czy jakąś alternatywą są probiotyki?
Są oczywiście, tak, i tego jest mnóstwo na rynku. Są też takie probiotyki, które zawierają dodatki, w których jest na przykład serwatka, to wtedy nie, albo jeżeli mają glutaminian sodu, bo to też jest, nie wiem dlaczego, ale glutaminian sodu, który jest wzmacniaczem smaku i zapachu, jest dodawany też do niektórych preparatów probiotycznych. I też dodawany w ginekologii, na przykład w gałkach dopochwowych, co działa miejscowo drażniąco. Także to.
No to ciekawe. A czy jeżeli mówimy o probiotykach, to osoby, które będą poszukiwały informacji, czy będą pytały w aptekach, powinny zwrócić uwagę na jakiś określony skład, określone szczepy bakteryjne, które są szczególnie dla nas ważne?
To znaczy tak, z reguły one są numerowane. Te takie, które są uznane, zatwierdzone, że na pewno działają, to one mają szczep podany i on jest skatalogowany.
Tak.
I nie musi być na początku, jeżeli jest duża nierównowaga, że nie możemy dawać za dużo rozmaitych szczepów. Zaczynamy od pojedynczych, 3, 4, to jest absolutnie wystarczająco, a później możemy to zmieniać. Potem stosujemy tę taktykę, że jakby przypominamy organizmowi i tak na przykład pierwsze 7 dni miesiąca możemy uzupełniać. Jednym z takich objawów to jest nasz zapach ciała, oddech, czy regularnie jest stolec wydalany, czy on jest uformowany, taki, że nie ma tam żadnych resztek pokarmowych, to znaczy, że nasz układ funkcjonuje jak należy. I że nie ma śluzu, bo śluz, ale śluz dotyczy też innych tkanek, prawda, że mamy katar z nosa, odkrztuszamy coś, jest wydzielina z dróg rodnych, prawda, no i śluz w kale się pojawia, prawda.